Znowu dziś wieje, ale to nic. Zobaczcie. Prezent dla mamy, żeby się nie męczyła haczką. W ogródku. Idziemy na ogródek i pokażę wam, jak to chodzi. Jakaś chińszczyzna. Ale powiem wam, że ta chińszczyzna to coraz lepsze robią jakościowo. Wiadomo, jak człowiek zapłaci, no ale w sumie dużo i tak nie kosztowało względem innych. Tak czy inaczej kupione na Allegro. Jakieś tam rozeznanie dwugodzinne, porównanie top 10, cena do jakości i wybór padł na to, że to ma wszystko, jest agregatowane. Jeszcze czuję, że wymyślę coś takiego, że to jest zdejmowane, więc tak myślę, że można by było zrobić do tego jakiś przegub i przyczepkę. Tak siedzonko, przyczepkę i tak jak Chińczycy to robią tam w Chinach. Jeżdżą sobie tymi traktorkami z przyczepką taką fajną. Coś pomyślę. Tu jeszcze można z tym zagregatować pompę wodną albo pompę do karchera. No różne są, widzicie, rzeczy. Nawet można by było coś pomyśleć. Jakiś rozrzutnik obornika, jakiś rozrzutnik do nawozu. W sumie nie trzeba, bo obornik jest już. Obornik jest i tak rozrzucony ręcznie, więc żartuję sobie oczywiście. Dobra, to co? Testujemy machinę, nie? Nowy nabytek na gospodarstwie, w sumie na gospodarstwie. No ale to jest babci, to nie moje. Mnie nie stać na taki. <laughs> Dziś jest taki, powiem wam, lajtowy dzień, bo ogarnęliśmy ten kopiec z ziemniakami. Myślałem, że nam to zajmie 3 dni, a że udało nam się to zrobić w jeden dzień. Czyli dzisiaj dalej idzie zgodnie z planem. Znaczy obsługa jeden dzień, ale to nic, patrzcie. Mama tutaj zrobiła w tamtym roku takie coś, przepis na ekologiczny nawóz. Czyli to jest taki, można powiedzieć, Jezus, kompostownik. O, leje się wody, powiedzmy do połowy, zrywa się świeże pokrzywy i wszystkie jakieś, później się wrzuca później jakieś resztki, jakieś chwasty, cokolwiek, wszystko się wrzuca i to się kisi. Teraz już nie śmierdzi, ale powiem wam, że tutaj jak przez lato to tak waliło, że masakra, nie? Śmierdziało niemiłosiernie, ale to nic. Mamy tu obornik. Obornik taki, który leżał chyba z 2 lata tam leżał. Się zrobił z niego już w sumie taka ziemia. O kurczę, tutaj wapno, za dużo wapna dali w to miejsce, ale to nic, dobra. I tutaj planujemy tak. To właśnie to gnojówkę tu jeszcze polejemy gnojówką. I zostało mi trochę biologii w tym, w baniaku takiej rozrobionej. To wezmę konewkę i rozleję tutaj biologię jeszcze na to. I zobaczycie. I przelecę właśnie wtedy tym ściągniczkiem. Wszystko to skrychamy.
No glebogryz, no po prostu to wszystko spulchnimy ładnie, wymieszamy tą ziemię i zostawimy do wiosny, a później będą rajeczki, linie nawadniające, kroplujące mamy, będą na redlinach i zobaczycie, jak ten ogródek zacznie w końcu wydawać swój konkretny plon, chociaż w tym roku i tak był ładny plon, ale to było typowo bez żadnego obornika, bez żadnego, tu trochę i wapna tam, boję się, że te wapno tutaj, to właśnie kubkę, o, tu też jest te wapno, w takiej dawce to będzie zabójstwo dla tej ziemi, znaczy dla tych warzyw, bo to warzywa nie lubią, ale truskawki lubią. Truskawkom nie zaszkodzi, parcha nie będą miały, nie? No to trzeba tutaj na truskawki dać wapno. Taką damy dawkę wapna to ło, ale będą szły. Trzeba je podlać jeszcze tym roztworem. Dobra. <laughs> Dzisiaj ogródkowy odcinek. Edi robi porządek w ogródku babci, żeby w końcu coś planowało. Znaczy planowało mimo wszystko, ale to nie to co ten. Teraz dajemy na wysokich obrotach, pakujemy w tą ziemię ile się da wszystkiego i ma piękne owoce mają być w następnym roku. <laughs> A się okaże, że będzie jeszcze gorzej. To by było w ogóle klapa. Dobra, to nic, nieważne. No, także zaaplikowane. Aplikacja biologii konewką najpierw i teraz właśnie skończyłem jeszcze tym sokiem z pokrzyw, tym takim sokiem. To gęste też rozwaliliśmy, więc powiem wam, że tu będzie ista bomba Mendelejewa z składnikami. Powinno rosnąć. Dobra, jedziemy, mamy maszynkę. A? Jedziemy. Zasuwę. To ciągnie jak cholera.
Zepsuł się. A, nie włączyłem. Rewers za gnojcu. A, to jest kurwa. Dostałem piachem w oczy. Jest dobry, ale powinien mieć jeszcze wolniejszy bieg, wiesz?
Tak?
Za szybko jedzie. Ale szybko idzie.
Może chcesz sobie? Pięknie, pięknie zrobione. Super. Takie coś? Takie coś? Ale pięknie to wygląda.
No fajnie robi. Tylko że się ten cholerstwo tutaj wkręca i kółko zgubiłem, a tu była śrubka.
Aha, czyli śrubki też nie ma.
Chyba się po... Muszę iść. No, bo to jest samokontrująca była nakrętka i podkładka, ale chyba się odkręciło, bo tu z tej strony trzyma.
Czyli śrubki też nie ma. No, no. Wiesz, to
Dobra, to trzeba wszystko czyścić.
wszystko po prostu nie uschło.
O.
Znaczy nie zgniło przez zimę, tak?
No nie no, przecież to leżało na wierzchu, jakby było ziemią przewalone, to by może i po ten.
No. Może i by zgniło.
Dobra, ja idę po tą śrubkę. 17, 10.
Już pierwsza awaria, nówka.
No trudno i tak bywa.
Państwa. Nówka, fumka i o, już awarien.
Nówka, fumka i awaria.
Tak to jest z tymi sprzętami, ale to jest serwis. Roczna gwarancja, wysyłam na serwis, żeby nam krótką tą śrubkę zakręcili, bo się zepsuła maszyna, kółko odpadło i nie można jechać.
Tak. Śrubkę dać. Koniec świata.
A mówię, coś tak kurde głębiej idzie, mówię, coś tak mimo sobie teraz ciągnie. Nic dziwnego, że, bo to kółko.
Ale to wiesz co, dobrze chyba, że poszło trochę głębiej, bo mi się wydaje, że trochę płynie.
Ale ciągnie strasznie, wiesz, dobra, trzymaj się ją. Ja idę po śrubkę. Ale jak na pierwszy raz, to nawet. Nie no, ale nie dam głębiej, bo on wtedy ciągnie, kurde, jak głupi. Bo opór ziemi jest, rozumiesz? Teraz trzeba jeszcze raz to głębiej teraz ustawić i jeszcze raz to przejechać. Bo, ale jak już jest miętko, to będzie miał lżej, nie? O, tak myślę. <laughs> No i tak, proszę Państwa, ogródek to też jest obowiązek, żeby go dopilnować, nie tylko pole. W ogródku, no ale żona się, przeszkoliłem ją, więc chyba teraz pewnie w ogóle te pojedzie. O, moje truskawki. <laughs> I po truskawkach. Nie naciskaj małego dzyndzelka. Zawsze gaz troszeczkę puszczaj sobie. I co, biedne truskawki, nie?
No nie wiem.
Czekaj, teraz możesz puścić. Wycofaj. Straty. Straty.
Nie ma.
Dobra.
Jest okej. Udało się przeżyć.
No, prawie żyje.
Jeszcze żyją.
No, prawie żyje. No to. Dobra, moje truskaweczki. <laughs> Moje truskaweczki. Co ty w kółko jeździsz?
No, cofam się.
Dobra. A, no i gitara. Ja ci przełączę ci.
Cofam się. No bo
No, ale naciśnij. O, i puść. Puść. On zabezpiecza się za każdym razem, jak pociągniesz. Zawsze jak chcesz stanąć, trudno.
Ale to jest ciężko.
Taka maszyna. To nie dojc. Jedziemy. I gazu. Troszeczkę gazu daj. I teraz puszczaj i gaz do oporu. Gaz do oporu. No, dajesz. Szybciej. O. Przeszkolenie musi być. Dobra. Kończymy ten ogródek. Żona trochę zjechała. Ale omijaki, kurde. GPS trzeba włączyć. Tyle z ogródka. <laughs> Fajna sprawa. Dobra, polecam taką maszynę, bo mimo wszystko, że jest toporna, ale tania, bo tam około 3,5 czy 4 tysiące, coś takiego. Mimo wszystko daje, robi robotę. Masywna, solidna. Dobra, bo żona się zatrzyma na siatce.
I tutaj, dociągnij. I puść. O. Gitara?
Chociaż w opony nie wjechała.
No ja też się na początku bałem, to się przyzwyczaić trzeba. To parę chwil. Na razie.
Been a long time without you. Been a long time without
GPS włączyłem, żeby do domu jechała.
everything reminds
No trzeba ją teraz oczyścić ładniej.
everything is not enough. Build a house by the ocean.
Pa, pa.
My love goes by every sunrise is for you. I'm alone.